Proszę cię, sklonuj mnie, wydłuż dobę. Wydłuż dobę jakimś sposobem. PROSZECIE. Proszę cię, sklonuj mnie.
Słuchacie audycji Rap Nejszyn w Radiu Koszalin, a z nami w studiu jest już nasz dzisiejszy gość Mikołaj Partaq-Lewandowski. Cześć, witam ciebie serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
Słuchaj, sprowadzają ciebie do nas sesje studyjne, twój najnowszy projekt.
Tak, myślę, że możemy o tym chwilę porozmawiać, może.
Właśnie, ile? 29 kawałków chyba, tak?
Tak, 29 kawałków, dwupłytówka w sumie.
To nawet więcej niż long play, no bo to dwa long playe byś z tego zrobił.
Tak, 2 LP, tak też nazwałem, tak też piszę.
Skity jakieś tam są, outro, powiedz, dobra, jesteś też producentem, rozumiem, że w całości wyprodukowałeś sobie sam tę płytę.
Prawie. Pomagał mi w tym DK, mój serdeczny przyjaciel, z którym współpracuję już od paru lat. Tyle. Zrobił, bo tak.
Tam jeszcze te skrecze się pojawiały, tak? To kto odpowiada za akurat tę stronę?
Skrecze. DJ Veron, DJ MS, miało być DJ Igas, ale odległość wygrała. Nie było czasu, żeby się ustawić.
Poznań chyba, tak? Poznań, o ile dobrze pamiętam, jeśli chodzi...
Gdańsk, które miasto.
A, Gdańsk, Gigas w Trójmieście. Słuchaj, powiedz, ile pracowałeś nad tym albumem, bo ile dobrze pamiętam na przykład kawałek 16 padów, który znalazł się na tej produkcji, podesłałeś mi już chyba <laughs> rok temu jako taki luźny singiel.
Tak jest. Sprawa wygląda tak, że w zasadzie 4 lata temu tak naprawdę zacząłem z DK-em robić jeden beat i od tego zaczęła się, można powiedzieć, ta płyta. No więc 4 lata, tak? W zasadzie pisałem teksty przez pierwsze dwa lata, tak? I rok 2009, 2010 i jeszcze 2011 to było nagrywanie całego materiału, tak? Niektóre kawałki zostały nagrane nawet czterokrotnie. No po prostu nie byłem zadowolony, wiadomo, jak to stare rzeczy przestają się po prostu podobać, nie?
No i właśnie, dzisiaj premiera, tak?
Tak, dokładnie.
Zaczniemy od tego utworu, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, 16 padów.
Aha, aha, sprawdź to. PRTQA, 16 padów. Tak to robię, a, tak. Ostry na zabój, bo wciąż te sample tnę w 16 padów, choć nie mam wcale MPC. Tak jest, chłopaku, kocham ten truskul w bębnach. Ciężka stopa, plus ta kompresja werbla. 16 padów, 49 klawiszy plus mic. To wystarcza do zabijania ciszy, a tak na czarne płyty, choć igłę już mam zdartą. Zbieram na nową, by życie dawać samplom. To nie muzyka, bo to styl życia jest. Pozdrawiam producentów, co wiedzą o co B.
Co wiedzą, jak to robić, kochają zapach wosku i nie mówią, że to old school, że trzeba iść do przodu. Stary, ja daję znowu krok w przód, robiąc płytę, co rozpieprzy ziomuś blok tu. Robiąc płytę, która brzmieniem w stare czasy cię cofnie tak mocno, że wyjmie z szafy szerokie spodnie. Ja mam zajawkę, by siedzieć nocami, siedzieć z ziomami, co jarają się samplami. Noc jest ciemna, a zarazem taka słodka. 16 padów, partaq znów klepie podkład. Otoczony dobrymi pętlami, opakowaniami, z winylowymi płytami. Noc jest ciemna i zgadnij, co mnie spotka. 16 padów, partaq znów klepie podkład. Podkle sample, który chuj razy słyszałeś, potnę jak skalpel go na najdrobniejszy kawałek, a za przystankiem ziom zaczepisz mnie z zapytaniem, z czego to brałem. Bo ty kawałek piszę na gadu, w tle leci płyta czarna, wtem w jednej chwili wkleja się nawijka ładna, trąbka tak zgrabna, jak niunia z Miss World. Wszystko wyłączam i na ślad zgrywam to. Chcesz dać mi prezent? Nie kupuj mi, ej słodyczy, męciu, bo wierzę, że płyty masz gdzieś w piwnicy, bo kocham winyl. Nie dasz mi togę, ja zrobię, nie bez przyczyny mówią na mnie zło, lecz wierzę w ciebie, wiesz, mam obsesję. Gdy tnę breaki i pętle, wiem, gdzie jestem i wiem, że to moje miejsce. Innego nie chcę, mówię od razu, nie chcę nic więcej, chcę 16 padów. Ja mam zajawkę, by siedzieć nocami, siedzieć z ziomami, co jarają się samplami. Noc jest ciemna, a zarazem taka słodka. 16 padów, partaq znów klepie podkład. Otoczony dobrymi pętlami, opakowaniami, z winylowymi płytami. Noc jest ciemna i zgadnij, co mnie spotka. 16 padów, partaq znów klepie podkład.
Z nami w studiu jest Partaq. Słuchaj, co u ciebie się zmieniło od czasów Żyję po swojemu, tej takiej pierwszej epki, chyba ośmiokawałkowej, o ile dobrze pamiętam, którą wypuściłeś tak oficjalnie w eter?
Tak, znaczy ta pierwsza epka to tak naprawdę próba, tak? Próba w ogóle, czy solowo odnajdę się.
W którym roku ona ogólnie wyszła, bo już 2007.
2007 rok. 2007 rok. No na pewno ustabilizowałem się, jeśli chodzi o brzmienie i jeśli chodzi o to, jaki rap chcę robić, tak? Wciągnęły mnie sample, w tym się zakochałem i już nawet na...
Co słyszeliśmy właśnie w 16 padów chociażby przed chwilą.
Tak, już nawet na obrzeżach miasta można było zauważyć, że idę bardziej w tą stronę, tak? Mieliśmy różne bity grane, owszem, bo po prostu gdy je zrobiłem, stwierdziliśmy, że są dobre i trzeba na nich nawinąć, ale nauczyłem się już tego po prostu nie robić.
Właśnie nawiązałeś do projektu Na obrzeżach miasta. Był to projekt z Mefem. W 2008 roku wyszedł singiel Inni. Były to 3 kawałki plus instrumentale. Potem już po ładnym okresie czasu wrzuciliście cały ten projekt tak bardzo na roboczo, bez okładki, chyba nawet bez jakichś tagów, bez niczego w sieć.
Tak jest, tak jest.
Powiedz mi, ten projekt umarł śmiercią naturalną, czy on w zamierzeniu miał być takim po prostu taką jednorazową akcją?
Generalnie, kiedy pracowaliśmy nad płytą, byliśmy pewni, że chyba do końca życia będziemy razem współpracować. To Matthew to był człowiek, z którym najlepiej w życiu mi się współpracowało. Moje pomysły podobały się jemu i odwrotnie.
Powiem tak, Mefia wciągnęło życie po tej płycie, urwał nam się lekko kontakt, ale to się zmieniło od ostatniego czasu i mam nadzieję, że na Obrzeżach Miasta 2 już niedługo może zaczniemy o tym rozmawiać. Kto wie.
Właśnie co słychać u Mefa? On coś jeszcze nagrywa? O ile dobrze pamiętam, w sierpniu wyszedł jakiś jego singiel, chyba nazywał się Nowa Odsłona.
Tak. Matthew pracuje nad płytą solową w całości na bitach DK'a i ja słyszałem wszystkie produkcje DK'a na tą płytę, jeśli chodzi o producencką stronę. Będzie świetna, mogę za to ręczyć. Naprawdę każdy bit bym zgarnął stamtąd, każdy. No, słyszałem parę zwrotek Mefia i nie ma się do czego przyczepić. Mam nadzieję, wydaje mi się, że będzie naprawdę dużo, dużo lepiej niż na Obrzeżach Miasta. Matthew nie nagrywał, a zrobił mimo wszystko progres.
Do rozmowy z Partaq'iem wrócimy już za kilka chwil, a przed nami Na obrzeżach miasta, chwilę słabości, skrecze DJ Igas.
Przychodzą chwile, kiedy wzrok opada, wzrastają myśli, czuję się, jakbym był jednym z opadających liści. Niedawno spełnił sił, teraz jest inaczej. Na światem patrzę, teraz wszystko jakby dalsze. Jakby świat mnie nie kochał, tylko czemu kochał kiedyś. Teraz choć wolny, czuję się w sobie zamknięty. Tłumaczę sobie, że dorastam, że to minie z czasem. Z czasem przekonuję się, że jest inaczej. Kiedyś w szkole był luz, nie robiłem za wiele. Siedziałem na lekcjach, ocen dobrych miałem szereg. Teraz siedzę i próbuję wkuć ostatnią lekcję chemii. Myślę, Boże, to jest chemia? Chyba nie z tej ziemi, czemu tak jest, powiedz mi. Nie mów, że tak ma każdy. Kiedyś był light, teraz ledwo zdałem do klasy. Czuję, że tonę i daleko ode mnie powierzchnia. Czuję, że co? Już nie czuję powietrza. To te chwile słabości, które przychodzą znienacka. Pogrążeni w swoich myślach, mamy dosyć świata. Nie wiem jak ty, ale czasem chcę się poddać, lecz pozwala nam wytrwać każda napisana zwrotka. To te chwile słabości, które przychodzą znienacka. Pogrążeni w swoich myślach, mamy dosyć świata. Nie wiem jak ty, ale czasem chcę się poddać, lecz pozwala nam wytrwać każda napisana zwrotka.
Często czuję dotyk siłę, z którą stale przegrywam. Słyszę wewnątrz kroki zmierzające w psychiki korytarz. Ekran jakby zanikał, nadchodzi powiew śmierci. Tracę chwilowy sens życia, świat jest przyćmiony, przeklęty. Miewam w życiu momenty, kiedy widzę linię prostą przed oczami, respirator, ja ogarnięty śpiączką. Chciałbym się wybudzić, chciałbym, by było jak dawniej, kiedy biegałem za piłką, żyjąc odczuwałem frajdę. Twierdzą, życie jest piękne, ja inaczej to odbieram. Tak, chwile są piękne, wiesz, a życie na przemian. Wiele spraw mnie nie obchodzi, śmiech z byle przyczyny. Każdy z nas jest inny, słuchaj, mówi to człowiek wrażliwy. W głowie mam przepych myśli, być może to choroba. Nie otworzysz mej psychiki, to zaszyfrowane wrota. Nie jedna łza z oka wchłonięta przez wilgotną ziemię. Zabiją dzwony, z wilanych łez nastąpi odrodzenie.
To te chwile słabości, które przychodzą znienacka. Pogrążeni w swoich myślach, mamy dosyć świata.
Nie wiem jak ty, ale czasem chcę się poddać, lecz pozwala nam wytrwać każda napisana zwrotka. To te chwile słabości, które przychodzą znienacka, pogrążeni w swoich myślach mamy dosyć świata. Nie wiem jak ty, ale czasem chcę się poddać, lecz pozwala nam wytrwać każda napisana zwrotka.
W studiu z nami jest Mikołaj Partaq-Lewandowski. Powiedz mi, ile osób liczy Creazzy Crew?
Ile osób liczy Creazzy Crew? Trudno powiedzieć. Osób, artystów?
Artystów, ludzi, którzy się utożsamiają.
Nie da się tego policzyć tak naprawdę, bo do Creazzy Crew jako crew należy każdy, kto się z tym crew utożsamia, kto się z nami zadaje.
A w creazzy Records?
Creazzy Records? Musiałbym wszystkich liczyć, a to jest misja.
Ciężkie zadanie, ciężka misja.
Tak.
Ale dobra, powiedz mi w takim razie, no oprócz sesji studyjnych, które dzisiaj mają swoją premierę, co jeszcze w najbliższym czasie wyjdzie spod szyldu Creazzy Records?
Creazzy Records. To może tak. Swoje projekty zostawię na koniec. Jaco i Kapsel pracują nad epką. Będzie tam trochę moich bitów w zupełnie innym klimacie, robione typowo pod chłopaków. Zupełnie inna bajka.
Jeśli pod klimat Jaca, to przypuszczam, że z takimi mocnymi bębnami będą to bity.
Będą to raczej minimalistyczne bangery, powiem ci w ten sposób.
Aha, coś takiego, rozumiem.
Tak, no lubię robić też taką muzykę, tak? Może sam na swoich projektach tego nie pokazuję, ale fajnie się też to robi w jakiś sposób. I dlatego pomogłem chłopakom producencko. Płyta jest naprawdę fajna, nie słyszałem jej praktycznie przez cały tok nagrywania, dopóki Jaco do mnie nie wpadł, żeby popracować nad masteringiem i zaskoczyło mnie. Naprawdę spoko, spoko to wyszło.
Co jeszcze? Oprócz tego projektu.
No to tak, DK niedawno wypuścił singiel swojej nowej producentki, Down Tempo.
Sessions.
Tak jest, tak jest. No to na pewno ta płyta. Dalej, o Mefiu już rozmawialiśmy.
Mhm.
I to chyba wszystko, co na razie przychodzi mi na myśl, chociaż jestem pewny, że o czymś zapomniałem. Najwyżej wtrącę.
Powiedziałeś, że swoje zostawiasz na koniec, więc do tego na pewno jeszcze wrócimy.
Tak, tak.
Powiedz mi kilka słów o kawałku Kieszenie, który już za kilka chwil. Co możesz o nim powiedzieć?
Co mogę o nim powiedzieć?
Czy był jakiś taki moment przełomowy, jakaś sytuacja, która aż tak bardzo natchnęła ciebie do napisania tych wersów?
Jest to bardzo życiowy kawałek, chociaż na pierwszy rzut oka tego może nie widać, ale naprawdę bardzo mnie to dotykało. Pozdrawiam serdecznie moją kurtkę Masa, w której zrobiła mi się dziura i generalnie to wszystko przez nią, nie?
Kieszenie, Partaq.
Gdy w nich zaczynam szukać, ziombel to koniec, gdzie jest klucz, gdzie jest lówka? Portfel, no powiedz, gdzie telefon, to nonsens, wielu to mówi. Wiesz ziom, mamie jak sądzę, by nic nie pogubić, a gdzie ten drobny hajs się zastanawiam, a robi się szajs, gdy wnet znikł pakiet grzania. Zadaję te pytania, chyba codziennie, gdzie moja zapalara, pierdolę te kieszenie, ej. One są blisko twojej kasy i pieprzą wszystko, bo nie chcą współpracy. Czasem głębokie obie, czasem wcale nie. Znika mi tam majątek, kieszenie, hej. One są blisko twojej kasy i pieprzą wszystko, bo nie chcą współpracy. Czasem głębokie obie, czasem dziurawe. Kłopot naprawdę to utrudnia sprawę. Dobra, tylko jedna taka w spodniach, tylna od prawej, nie ale dnia. Gdy do niej coś schowam, zazwyczaj jest git i pilnuję coś tam portfela, ale gibki. Czasem poleży gibki, a w innych ubraniach. Sorry, do kieszeni tam nie mam zaufania. Wychodzi kalama, gdy kieszeń pochłania. Telefon przez dziurę, mam dość tego szukania. Ej, one są blisko twojej kasy i pieprzą wszystko, bo nie chcą współpracy. Czasem głębokie obie, czasem wcale nie. Znika mi tam majątek, kieszenie, hej. One są blisko twojej kasy i pieprzą wszystko, bo nie chcą współpracy. Czasem głębokie obie, czasem dziurawe. Kłopot naprawdę to utrudnia sprawę. Kieszenie, 2011, wieczny problem.
Powiem ci, że coś z tymi kieszeniami faktycznie jest. Dobra, teraz przejdźmy do trochę innego tematu. Oprócz tego, że zajmujesz się produkcją bitów, nawijasz także, no to grasz na perkusji w składzie Re-Up. Co słychać u tego składu, u tej kapeli?
Tak, z Riapem nagraliśmy jedną epkę na takim dosyć amatorskim sprzęcie na salce prób i u nas w studiu, ile się dało.
Brzmiała całkiem dobrze, ile dobrze pamiętam. Z taką bardzo oryginalną okładką ona była.
No starałem się... <laughs> Tak, od Lego. Powiem tak, starałem się z tego wyciągnąć jak najwięcej się da, ale no sprzęt nie był z najwyższej półki, ale teraz się to zmieni, zainwestowaliśmy troszeczkę pieniędzy właśnie w stronę nagrywania żywego zespołu, powinno być dużo lepiej. Zaczynamy pracę nad nową płytą, chcemy już zrobić troszeczkę więcej kawałków. I tak, ważna sprawa, drugi basista musiał niestety od nas odejść z powodu studiów, więc tak, szukamy basisty, jeżeli ktoś jest chętny naprawdę wpadać na próby, zobaczycie, czy się w tym odnajdziecie. Czas leci, tak? Pracujemy nad płytą, potem będzie się ciężej wszystkiego nauczyć, tak?
<laughs> Dokarmiasz kartki czy pliki na komputerze?
Czy dokarmiam kartki czy pliki? Gdy siedzę w pokoju, zazwyczaj pliki, tak? Ale lubię przejść się na spacer i wtedy no nie zabieram ze sobą komputera, nie mam laptopa niestety.
No,
Lubię pisać na kartce też.
oto efekt właśnie tego typu spacerów Partaka.
Czasem dążymy drogami, składami pod nogami, kierowani słowami, sami albo wspomagani. Nie tacy sami jak kiedyś, trochę mądrzejsi, trochę głupsi, zaślepieni albo bardziej trzeźwi. Już nie o to chodzi, wierz mi, że coś się zmienia, że ci przyszli, tamci odeszli, ktoś przez się zeźlił, z drugim pokłócił, albo o dupę minie czas zrozumie, że był głupi. Sam nie rozumiem ludzi, nie rozumiem siebie, już nie rozumiem rapu sam, nie wiem dokąd biegnie, pobiegnę za nim chętnie, będę robił swoje, wiem, że ewidentnie ciśnie mnie na projekt. Powiem tu co jest, czego nie ma, o co chodzi, przeżywając euforię jak panny w dniu urodzin, nie licząc godzin, ha, nie licząc dni, nie licząc dziewczyn, nie licząc chwil, nie licząc nawet na szczęście, no bo po co? Cisnę się przez drzwi przyszłości razem z tobą, spoko, moja egzystencja siebie karmi, daje więcej mocy, bo dokarmiam kartki, dokarmiam kartki, coraz więcej piszę, słowa zabawki, Big przerywa ciszę, dokarmiam kartki, typie sprawdź ten projekt, co jest? Znów piszę tą zwrotę, a jest ona kłopotem, mówię, że napiszę potem od czasu zgrzytu z laptopem. Wtedy przepadła, lecz moc daje mi kartka za to, że ją dokarmiam. Podczas słuchania sampla gra świeczki warta, lecz jak wosk się nie topię, gdy zwrotę nagram, tak głos płonie żywym ogniem, znów zwijam blanta. Mój umysł kocha konopie, w końcu się wyspać mogę, napisać trochę o sobie. Wielu mówiło, ten partaq to już nic nie nagra, to się dziwią, bo wracam z klasą jak Frank Sinatra, dać słowa na track, głos na track, to partaq. Czuję się syto, gdy moje wersy zjada kartka, bo dla mnie to gratka, gdy piszę o wypadkach, o tym co mnie otacza, a nie o ludziach u świadka. Piszę o emocjach, co czułem i czuję nadal, nie piszę o policji, bo po co im reklama? Łaków spalam jak Wicki, moi kumple ze szkoły, sam nie palę, od wersów jestem uzależniony. Ziomy, niech moja egzystencja was nie martwi, daję więcej mocy, bo dokarmia kartki. Dokarmiam kartki, coraz więcej piszę, słowa zabawki. Big przerywa ciszę, dokarmiam kartki. Typie sprawdź ten projekt, co jest? Tak, chyba znasz to. Nie mam dziś planu, fani hajsu na melanż. Yo, cr Crew Studio, Creazzy Records, ha, właśnie tak. Yo, sprawdź. Nie mam dziś planu, ani hajsu na melanż, a chciałbym Mieć fanów, być królem bansów Las Vegas. Jak na razie jednak muszę się sam tu pozbierać, więc gram to, nagrywam, piszę teksty też nieraz, wiesz. Gaz przypomina wczorajszy scenariusz, przeglądam fotki w głowie z wczorajszego melanżu. Dobra, trzy fotki na krzyż, to wszystko. Byłoby inaczej, lecz mieszałem łychę z czystą. Gdybym palił w mig ziom, zapaliłbym tu szluga. W myślach zmieniam swe życie, wiedząc, że się nie uda. Choć omija mnie nuda, mam paraliż i udar samopoczucia, co mi rozrywkę wyklucza. Piszę tekst, bo mam już dosyć. Zresztą wiesz, że piszę tylko na kacu lub w nocy. Chwilę, gdy krzyczę pomocy, tracąc ostatki swej mocy. Mam ochotę zapalić na pół dnia, zamknąć me oczy. Nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Nie mam za siły, by się dziś pozbierać. Nie mam czasu, żeby tracić czas, a siedzę w swym pokoju, robię dla was rap. Nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Nie mam za siły, by się dziś pozbierać. Nie mam czasu, żeby tracić czas, a dzieje się tak już od paru lat. Nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Nie mam bitu pod tekst, który piszę teraz. Nie mam sampla, choć mam parę płyt. Nie wiem, czy nagram to, czy nagram sam, czy z kimś. Nie mam za co pić, ale nie mam co płakać, dlatego robię beat ze starego sampla, kolego. Ten fakt ma się we krwi, a do tego reszta ją traci, jakby miała okres lub była emo. Mówię serio, bo nie w głowie mi żarty, choć tą sceną rządzą wciąż klauny i błazny. A dla mnie przekaz jest ważny, ważna technika i flow. Ważne są bity, otoczka, klimat, jointy i to wszystko, co sprawia, że taki jestem teraz, choć nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Wiesz, ta, choć nie mam planów, ani hajsu na melanż. Nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Nie mam za siły, by się dziś pozbierać. Nie mam czasu, żeby tracić czas, a siedzę w swym pokoju, robię dla was rap. Nie mam dziś planów, ani hajsu na melanż. Nie mam za siły, by się dziś pozbierać. Nie mam czasu, żeby tracić czas, a dzieje się tak już od paru lat.
Ostatnie minuty audycji Rap Nejszyn, w której gościem jest Partaq. Słuchaj, rap traktujesz jako dodatek do życia, czy w chwili obecnej to jest dla ciebie priorytet?
Powiem tak, przez długi czas był to raczej tylko dodatek do życia i to myślę, że to był główny powód, dlaczego ta płyta powstawała tak długo. Od ostatniego czasu to się bardzo zmieniło. Tyle mogę powiedzieć. Teraz wziąłem się ostro do roboty i właśnie...
Efektem tej ostrej, ostrej roboty jest chyba właśnie między innymi kawałek Hejtujesz mnie, bo to nie jest kawałek z sesji studyjnych.
Tak jest, tak jest. To jest kawałek z następnego projektu. Może chwilę o nim opowiem. Teraz będę chciał działać pod szyldem Daj Spokój. To jest skład, w którym rapuję ja. Bity głównie robi DK, ale nie tylko. Też wtrącę swoje trzy grosze w tej sprawie. No i na stałe wiążemy się z DJ-em MS-em za gramofonami, tak? Takie trio.
Chcemy tak działać, no na pewno 2-3 płyty spod tego szyldu wyjdą, a mam nadzieję, że dużo więcej, tak? Jedna już jest nagrana, 1 stycznia będzie można ją prawdopodobnie już pobrać, być może kupić.
O tym na pewno będziemy mówić w audycji Rap Nejszyn, no więc co? Hejtujesz mnie.
Wiem, by się chwalić, trzeba coś pokazać w sumie. Większość braga wali, przy czym pokazuje dupę. Tupę, zniszczę tych ziomali z hukiem. Muszę, rynek ruszę, by ocalić skórę. Dobrej zajawce, jointom na ławce. Kumasz 5 gram skuma plus mój rap, jaka jest suma? Dumam, że kurwa jakoś poznasz się wkrótce. Słuchając tego w lato przy jointach i wódce. Dlatego wrócę do studia w puszce. Opary dymu swój los, głos i swoją duszę. Na scenę męciu wrócę, o ile w niej byłem. Jak nie, to debiut rzucę, napchany trotylem. Kojarz ze stylem mieleńskim i miejskim. Jestem szylem, za którym wierz mi się tęskni. Czy składać umiem, jesteś bystry, to to widzisz. Gromada słucha dumnie, a reszta nienawidzi. Hejtujesz mnie to, hejtujesz grę. Jestem graczem, który wie, czego chce, ej. Hejtujesz grę to, hejtujesz mnie, a tego nie wybaczę i skończy się to źle, wiesz? Hejtujesz mnie to, hejtujesz grę. Jestem graczem, który wie, czego chce, ej. Hejtujesz grę to, hejtujesz mnie, a tego nie wybaczę i skończy się to źle. 2005, leci któryś tekst z kolei. Sklejam dźwięk przy pomocy któregoś DJ. 6 lat jest, powiedz, jak to szybko leci. Rap robić mam chęć, to się nie zmienia, mówię ci dziś. Daję dobry rap, jest inaczej, to mnie kopnij. Partaq pisze pach, 10 minut mam dwie zwrotki. Odbij, <laughs> nie przeraził mnie twój low kick. Jak przyłoży się do zwroty, wypilodryj cię ze spodni. Płotki, ktoś to musi robić bardzo dobrze, bo inaczej rap zaliczyłby dawno pogrzeb. Mocniej, tak, takie plany mamy, ziombel. Rap nagrywamy, stary, rzucamy go w Polskę. Boskie wersy takie to my mamy we krwi. Ogniem leszczy, słownie spalamy, wierz mi. Nie potrzebuję znanej metki, by wejść na wierzch. Nie dajemy konkurencji szans, by nadejść. Hejtujesz mnie to, hejtujesz grę. Jestem graczem, który wie, czego chce, ej. Hejtujesz grę to, hejtujesz mnie, a tego nie wybaczę i skończy się to źle, wiesz? Hejtujesz mnie to, hejtujesz grę. Jestem graczem, który wie, czego chce, ej. Hejtujesz grę to, hejtujesz mnie, a tego nie wybaczę i skończy się to źle.
Dzisiejsza audycja Rap Nejszyn dobiegła końca. Partaq, jakieś pozdrowienia na koniec?
A oczywiście, chciałbym pozdrowić przede wszystkim chłopaków z CR Crew, Efekt Club Mielno, Projekt Wino, WFNS Crew i wszystkich moich znajomych, tak? <laughs>
Dzięki bardzo, że wpadłeś. Pewnie jeszcze nie raz się pojawisz w audycji Rap Nejszyn. Na dzisiaj to wszystko. Po godzinie 22 przekładanie smooth jazzowo-soulowy zapraszam w imieniu Sylwestra Podgórskiego. A z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Mariusz Kozłowski, Arek Wilman. Do usłyszenia za tydzień.
I'm a true seeker. Local street sweeper, buckshot through the speaker.
Be no bullshit. Be no bullshit.
Take it, take, take, take it to the street.
Fucking bullshit.
I'm a true seeker. Local street sweeper, buckshot through the speaker.
Be no bullshit. Be no bullshit.
Take it, take, take, take it to the street.
Za oknami szaro-biało, piskało i wiało, pryskało i lało. I to mało, niewiele mi pozostało. Dawno się zobojętniało, jak się okazało samo. Wytworzyłem przeciwciało, wytoczyłem przeciwciało. Nieśmiało, jebałem się, siemano świat. Mów mi globetrotter, wzdłuż i wszerz ziemię oplotę. Flow płotem, nie zważając na pogodę, z każdym obrotem. Jakby była ogrodem, pod lodem. Ale to potem z powrotem, bo tymczasem mam robotę. Podjechałem pod hotel, iść pod wodę mam ochotę zmyć ten pot z błotem. Potem jak potentat zwrotek, flow po pędlach splotę. Bo ja ten rap mam tu w nawyku, jak przewodnik lunatyków. Ale nie będę się rozpychał, jakbym pomnik z gówna wykuł. Nie bądź jak ten mów Bałtyku, ulotny jak chmura dymu.